Przez ostatnie dwa miesiące tworzyłam na szydełku jeden z moich największych projektów. Mowa tu o dość popularnym na zagranicznym TikToku Six Days Star Blanket. Zacznijmy od tego, że tak nazwa wzoru mówi o wyszydełkowaniu go w sześć dni, a ja szydełkowałam go dwa miesiące. Czy jest możliwe, żeby zrobić go w sześć dni? Myślę, że tak. To zależy tak naprawdę od wielu czynników, zaczynając od tego, ile macie czasu w ciągu dnia, przechodząc przez to, jakiej włóczki używacie, a kończąc chociażby na tym, jakiego rozmiaru szydełka używacie. Naprawdę bardzo wiele rzeczy ma tutaj znaczenie. Ja do zrobienia mojego kocyka użyłam włóczki od Kokonków, tego motka Ombre. Jakiś czas temu Wam go pokazywałam w unboxingu, także właśnie do tego projektu go kupiłam. I został on nawinięty z czterech nitek i jego długość to była półtora kilometra. No i szczerze muszę przyznać, że spodziewałam się, że będzie trochę większy. Wyszedł faktycznie taki bardziej jak taka narzutka, taki dywanik, aniżeli wiecie, taki faktycznie koc. Ale ogólnie jeśli chcecie go zobaczyć tak w całej okazałości, no to zapraszam Was do TikToka, w którym nagrałam proces jego tworzenia i jak po kolei się tam powiększa. Nagrałam właśnie każdy kolor, jak dochodzi nowy. Jeszcze tak powiem, że jeśli chodzi o sam wzór, to toczyło się wokół niego mnóstwo kontrowersji, o których ja się dowiedziałam dopiero jak już się podjęłam wyszydełkowania i zakupiłam włóczkę. Trochę się wtedy zawiodłam. Ja korzystałam z tutoriali na YouTubie, tylko w tej kwestii mogę się tutaj wypowiedzieć. I jak dla mnie te filmiki instruktażowe były naprawdę bardzo fajne, bardzo przejrzyste. Było to wszystko ładnie wytłumaczone i pokazane. Ja sobie spisałam to wszystko w zeszycie, żeby mieć to po prostu uporządkowane dla siebie, tym bardziej, że potem zostajemy z projektem sami. Wzór jest chyba tylko do dziewiątego rzędu. Co prawda te sekcje się potem powtarzają, aczkolwiek jeśli nie umiecie jeszcze szydełkować albo chcecie, żeby to był Wasz pierwszy projekt, to nie polecam, chyba że właśnie weźmiecie sobie taką włóczkę i takie szydełko na tyle duże, żeby starczył Wam ten wzór na wyszydełkowanie koca w takim rozmiarze, jaki chcecie osiągnąć. I teraz najważniejsza kwestia, czy po wykonaniu już tego projektu podjęłabym się, żeby wykonać go jeszcze raz? I odpowiedź brzmi tak. Chciałabym jeszcze zrobić kiedyś większy w innej wersji kolorystycznej. Naprawdę bardzo przyjemnie się go szydełkowało. Ja sobie potrafiłam, wiecie, odpalić do tego serial czy film i po prostu sobie siedzieć i szydełkować. Dajcie znać, czy mieliście okazję robić ten kocyk, bo on był bardzo popularny na zagranicznym TikToku. U nas w Polsce chyba nie widziałam za bardzo, żeby ktoś, przynajmniej z tych osób, które ja gdzieś tam obserwuję, żeby ktoś go robił. Także dajcie znać, czy robiliście albo czy będziecie go robić. Dajcie mi jeszcze koniecznie znać, czy takie gadane filmiki w ogóle się Wam podobają, bo dla mnie to jest coś nowego, ale myślę, że chciałabym nagrywać takich więcej.
E...
Także ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam i życzę Wam miłego dnia.